Ale też jest fajnie znaleźć swój sposób i rzeczywiście mm, odkryć, co się lubi, bo ja na przykład też bałam się mrozów głównie dlatego, że obawiałam się przeziębienia, że zimne powietrze po prostu będzie sprawiało, że że będę miała jakieś problemy z płucami, nie wiem, czy kaszel, cokolwiek. I też parę razy byłam na bieżni i to było dla mnie po prostu nie do zniesienia. Bieganie w miejscu, e, w przepoconej sali, patrzenie na telewizor przed oczami, po prostu bez sensu. I wtedy okazało się, że na zewnątrz można biegać, że wcale się nie przeziębiałam i że też rzeczywiście minus dziesięć nic złego nie robi. A rzeczywiście bieżnia taka stała jest, jest strasznie nudna, więc...
A wręcz chyba robi coś dobrego minus dziesięć, bo pozwala się zahartować.
Tak.
No zdecydowanie bieganie wpłynęło na y, zmniejszenie obrotów apteki w moim sąsiedztwie, bo <laughs> nie wiem, w ogóle to tak jakoś dziwnie zadziałało, że ja i mój mąż biegamy, więc nasze bieganie wpłynęło na to, że dzieci też są zdrowe. <laughs> Nie no, generalnie w ogóle nie chorujemy i nawet katar nas nie dopada i to jest, y, to jest zdecydowanie wpływ biegania.
Witam wszystkich, nazywam się Dorota Udałow, jestem trenerką drugiej klasy lekkiej atletyki. Wcześniej sama zawodowo trenowałam biegi średnie. Teraz współpracuję z młodymi przyszłymi pięcioboistami i zapraszam wszystkich na ścieżkę do Parku Skaryszewskiego w każdą sobotę o godzinie dziesiątej.
Przychodzą kobiety i, i co one mogą tam dostać? Czego one chcą od ścieżek biegowych? Co dają ścieżki biegowe?
Ścieżki biegowe zjednaczają nas, biegaczy. Pod właśnie tym szyldem można uzyskać fachową poradę. Można wspólnie pobiegać, przygotować się do imprez, ale nie tylko, towarzysko spędzić miło poranne,
Poranny weekend. A jak duże to są grupy przeważnie na ścieżkach biegowych?
poranny weekend.
Jak duże tworzą się te grupy? Czy są jakieś limity?
Limitów nie mamy, przyjść może każdy, uczestniczyć może każdy i są to grupki różne, nie każdy też lubi biegać w grupie, ale to mniej więcej tak piętnaście osób jest zawsze.
A czy pani prowadzi grupę tylko dla kobiet, czy to jest grupa mieszana?
Jest to grupa mieszana pod względem płci, jak i wieku.
A doświadczenia? Jeżeli, co się dzieje, jeżeli przychodzi biegacz z dużym doświadczeniem i pojawia się kilku biegaczy, którzy dopiero zaczynają? Jak się wtedy dzieje razem?
Wtedy biegaczom bardziej zaawansowanym zadaje się już bardziej skonkretyzowany trening. Prowadzą oni grupę, natomiast początkujący jest zawsze pod opieką trenera i nie czuje się sam, także da radę również taka osoba.
A czy dużo jest osób początkujących, czy dużo jest osób nowych, przychodzących?
Non-stop na każdej ścieżce pojawia się mniej więcej jeden, dwóch nowych biegaczy, którzy chcą zacząć przygodę z bieganiem.
Jak wyglądają zajęcia na ścieżkach biegowych? Od czego się zaczynają?
Zajęcia na ścieżkach biegowych zaczynamy od ćwiczeń w miejscu, ogólnego rozgrzania organizmu, później przechodzimy do rozgrzewki Yy, ogólnej rozgrzewki biegowej. Część główna, która jest yy, zawsze inna w zależności od treningu. Yy, ćwiczenia rozluźniające na koniec i zajęcia kończymy zazwyczaj dziesięcio-piętnastominutową pogawędką yy, na temat różnych yy, za-, zadań biegowych, co zależy, co interesuje kogo.
A ile to wszystko trwa razem?
Zazwyczaj ścieżka, y, w zależności od tego, co trening, dany trening przewiduje, ale tak jest to minimum sześćdziesiąt minut. Nawet potrafi trwać do półtorej godziny, w zależności właśnie od wykonanego zadania.
A czy to jest tak, że trener, trenerka w tym przypadku rozdaje zadania domowe tym, którzy przychodzą na ścieżki, przepisuje się trening na cały następny tydzień do następnej ścieżki?
Jeśli ktoś zgłasza taką, e, chęć do podjęcia samemu treningów, oczywiście istnieje taka możliwość, żeby kontynuować, e, trening. Wtedy się dane zadania przekazuje lub nawet spotyka się w tygodniu.
Gdzie będzie pani prowadziła ścieżkę? I kiedy?
Y, Ścieżkę będę prowadziła w Parku Skarszewskim w sobotę o godzinie dziesiątej.
Pewnie było też trudne. Były kontuzje, były podzierane kolana, były ponaciągane ścięgna.
O matko, największą kontuzję miała Julia.
Były. Marta miała. Julia.
To jest przykład po prostu kobiety, którą...
Tak. Dziura w stopie tak zwana.
Dziura w
Dziura w stopie.
Tak.
stopie.
Do dzisiaj mam bliznę wielką. Tak, znaczy zrobiła mi się dziura w stopie, ale e, akurat <laughs> dosłownie, ale ponieważ akurat byłam w takim ciągu treningowym, który chciałam zrobić, to stwierdziłam, że nie zrezygnuję, więc miałam patenty z różnymi plastrami, bandażami i biegałam non-stop, co było niezbyt rozsądne, bo ta dziura się powiększała, ale dobiegłam i właściwie startowałam non-stop i też trenowałam.
Dosłownie.
To było ciężkie głównie dlatego, że mi to bolało i też tak no, motywacja mi spadała, bo jak widziałam tą ranę, to myślałam sobie, że po prostu bez sensu jest biegać dalej i tylko pogorszę sytuację. No, ale zaciskałam zęby, biegałam i teraz już się wszystko wygoiło, jest w porządku i myślę, że to miejsce już jest na tyle uodpornione, że już nic więcej się nie będzie działo.
Już żadna rana ci nie jest straszna po prostu.
<laughs> Ale no tak, no to, to było przykre i nie wiem do końca, z czego to wynikało, bo w międzyczasie zmieniałam i buty, i skarpetki, chyba po prostu moja stopa była nieprzyzwyczajona do tego ruchu, ale już jest w porządku, więc o.
A na trasie? Pamiętacie jakieś trudne momenty na trasie?
Ja miałam, ja miałam taki dramat na półmaratonie już, nie? Bo przygotowywaliśmy się razem z mężem i jak jednemu przeszkadzało i nie miał motywa- nie miało motywacji, to drugi wyciągało. I u nas było bardzo często taka sytuacja, że Piotrek siedzi przy kąpie, dziś nie biegam, mam dosyć, <laughs> cały dzień w pracy ktoś coś ode mnie chciał, nie mam siły. Ja mówię, dobrze kochanie, ja idę. I się ubierałam. I jego szlag trafiał, że ja pójdę, a on nie. I się ubierał. Ale wiele, wiele razy było odwrotnie. On mówi, kochanie, już ósma, wychodzimy, jeszcze chwileczkę. No i tak od, odkładałam to wyjście, nie? I on, to, no dobra, to ja idę. Nie, no to poczekaj, poczekaj, już tam, wiecie, ze skarpetką biegnę do, na dół, żeby, żeby z nim.